To ja, Ania, typowa szara myszka. Moje życie to pasmo nieszczęść i niepowodzeń. Cztery miesiące temu zmarł mój tata. Zaraz po jego śmierci wraz z mamą przeprowadziłyśmy się z Ustrzyk Dolnych do Sanoka. Mogę z wami usiąść? Czy widzisz, żebym na czole miała napisane przytułek dla ubogich? No właśnie, widzisz? Żałosne, no właśnie, żałosne. Mam już dość bycia niewidzialną. Ile bym dała, żeby Maciek chociaż raz na mnie spojrzał. Jest taki przystojny. Wiesz co? Jest na to sposób. Wystarczy, że zdejmiesz okulary. I co, to wszystko? Hej Ania, zauważyłam, że ściągnęłaś okulary. Dopiero teraz dostrzegłem twoje piękno. Dasz się zaprosić na kepsa? Mieszany, mieszany? Bardzo chętnie. Opowiesz mi coś o sobie? Moją pasją jest hobby horsing. I trochę rysuję. Pokaż, ale obiecaj, że nie będziesz się śmiał. Wow, ty to narysowałaś? Jesteś wyjątkowa, Anno Nowak. Jak płatek śniegu. Słyszałam, że byłaś z Maćkiem na kepsie. Chyba musiał mieć niezłe zaćmienie, że umówił się z hobby horsiarą. Wiesz co, Karolina? Wypchaj się. Co ty powiedziałaś? To, co słyszałaś. Może i nie pochodzę z bogatej rodziny, ale wiesz co? Ja tego nie potrzebuję. Wiesz czemu? Bo bogactwo materialne nie definiuje mojej wartości. I mimo, że jestem biedna, to i tak jestem bogata, bo mam coś, czego ty nie masz. Hobby horsa i prawdziwych przyjaciół. A ty, Maciek? Kiedy zamierzasz jej w końcu powiedzieć? Karolina, przestań! Spotykał się z tobą tylko dla zakładu. Anka, zaczekaj! Nie będę już dłużej na ciebie czekała, bo ja to niezwykła hobby horsiara. Przecież byłaby z nas udana para. Powiem ci tylko nara.